No dobra, no to kontynuacja tego tematu. Moniuś i Rywkę się pobrali, no i pierwsza noc poślubna. No i kotłują się tam, kotłują, kotłują, ale nic do niczego nie dochodzi, bo Rywka mu nie daje. A Moniuś taki zły, kurczę pieczony, i znowu tam dobiera się, kotłuje się i dobiera, i dobiera tam do tego instrumentu kobiecego, a Rywka, weź te ręce, odejdź ode mnie, nie można. Ale Rywkę, my żeśmy wzięli ślub, my musimy tą noc poślubną. To jutro albo pojutrze, dzisiaj nie. No dobra, to Moniuś się uspokoił, no i położył się obok Rywki, objęli się, no i Moniuś usnął. I śni mu się, że jest w niebie. Zobaczył, o Jezu, jak tu błogo, jak tu dobrze. No i poszedł do knajpy, bo zachciało mu się jeść. Najadł się w tej knajpie, napił się wódki, wszystkiego. I tak mówi, jak tu pięknie, jak tu różowo, jak tu same kobitki, ale pięknie. No i najadł się, napił się i woła kelnera. Halo, kelner, kelner. Kelner przychodzi, słucham pana. Chciałem zapłacić, bo już ja już skończyłem. A kelner mówi, proszę pana, tu się nic nie płaci, tu jest niebo. To Moniuś tak w takim błogim śnie był. No i tak ora, mówi, to teraz muszę do domu wracać. No i wyszedł z tej knajpy, we śnie wszystko. No i wraca do domu, wraca, ale zachciało mu się srać. No bo tyle się najadł, napił i zobaczył w niebie, bo nie było gdzie. I zobaczył takie kępy trawy. No to przykucnął tam, wysrał się, wytarł się tą trawą i taki zadowolony i śpi, i śpi, aj, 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 jak to pięknie było. A rano się Rywka obudziła i szarpie Moniusia. Moniuś, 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 nie dość, żeś mi na brzuszek nasrał, toś mi z piździoszki wszystkie włoski powyrywał. Koniec.